Cześć! Dzisiaj opowiem Wam coś o tej przekładni, którą znalazłem na złomowisku, no i o pewnych problemach związanych z napędem trackera. Na wałku przekładni ślimakowej był taki element sprzęgła, z którym się udam do tokarza, aby mi stoczył taką tulejkę, abym mógł ją włożyć do wnętrza tego koła zębatego na łańcuch. No niestety boleję nad tym, że nie mam swojej tokarni, bo teraz by się bardzo przydała. Co do samej przekładni, to ona miała przykręconą taką, taką flanszę tutaj, do której pewnie był zamocowany silnik. Tutaj w środku uszczelniacz, który uszczelnia ten wałek. Chociaż dziwne, bo ta powierzchnia nie jest uszczelniona z tą powierzchnią. Natomiast po wyjęciu tego wałka, bo dosyć łatwo jest go wyjąć, tam pod spodem jest uszczelniacz. Czyli tak naprawdę, jeżeli by tutaj się dostała jakaś wilgoć, no to ona by po prostu tylko mogła zniszczyć to łożysko. No już nie wspomnę o jakiejś tam korozji. Tutaj jest też takie sprzęgło plastikowe, które było założone na, na ten wielofrez. No i tutaj jest mocowanie na wałek. Takie, tu jest jakaś tam zatopiona nakrętka. No ostrość. Zatopiona nakrętka. No i jest wycięte tutaj miejsce na klin. Czyli no taki element tutaj był. Tutaj są szpilki i można to sobie, no, jak to złożyć, nie widzę przez ten obiektyw. No moment, ja to, no właśnie, tak to wygląda, jak to jest zintegrowane. Czyli tutaj trzeba byłoby dorobić sobie jakiś łącznik do tego silnika od napędu wycieraczek. No i tak by to mniej więcej wyglądało. Natomiast tutaj są dwa wałki z takimi oto klinami. Bo tu jest takie wycięcie. Tutaj tokarz, tokarz jednak nie wykorzystał tego elementu sprzęgła, tylko dorobił mi taką oto tutaj tulejkę. I tą, to koło będzie można założyć tutaj. Klin musiałem troszeczkę zeszlifować, bo, bo tutaj było mało miejsca, żeby taki wysoki zrobić. Ale to nie problem akurat. Mianowicie największym problemem tej przekładni jest to, że ona ma niestety dosyć duży luz. I to w momencie, kiedy, kiedy kręcimy tutaj, muszę inaczej złapać, kiedy kręcimy Tym wałkiem, który będzie zamocowany tutaj do łańcucha, który będzie już napędzał nam oś od trackera, to się okazuje, <laughs> że to łożysko pływa w obudowie, przemieszczając cały wałek góra-dół. No i to jest dosyć, dosyć duży luz. To jest około mniej więcej zero przecinek pięć, może do zero przecinek siedem milimetra. Żeby zobrazować, znaczy w ogóle to tak naprawdę, żeby bardzo precyzyjnie zmierzyć, no to musiałbym tutaj wkręcić jakiś czujnik zegarowy, żeby dokładnie to zbadać, ale mówię, na oko to jest zero przecinek pięć do zero przecinek siedem. Więcej nie. Tylko przy, przygotowałem tutaj do tego niewykorzystanego sprzęgła, przeheftowałem sobie taki oto profil, po to, żeby zobrazować Wam mniej więcej, czym taki luz będzie pachniał w praktyce. Co on spowoduje, bo moim zdaniem ta przekładnia jest do przeróbki. Tutaj trzeba dorobić do niej podkładki, tak żeby ten pierścień Ziegera, który tutaj jest, na tyle trzymał przez podkładkę to łożysko, żeby nie było żadnego przemieszczania się. Tutaj w ogóle są dwa pierścienie, bo ten wałek jest zamocowany tutaj, tutaj jest jakaś podkładka między, między tuleją tą wewnętrzną łożyska a tym wałkiem. Tutaj jest to zamocowane też poprzez pierścień Ziegera. No i tutaj również jest na tej wewnętrznej części mały luz, no bo nie dość, że całe łożysko się przemieszcza góra-dół, to jeszcze do tego tutaj ta, ten wałek również przemieszcza się w łożysku. No i jak się sumuje te luzy, no to mówię, jest tak między zero przecinek pięć a zero przecinek siedem. Ja spróbuję za chwilę to bardziej precyzyjnie pokazać. No dobra, ja teraz sobie ustawię przekładnię i zmierzę, jak to będzie wyglądało na końcu. Czyli sobie to gdzieś tutaj, o, mniej więcej tak. I wyciągniemy sobie, no tak mniej więcej to będzie gdzieś, gdzieś tyle. Czyli na końcu, no ostrość, dawaj. Kurczę, no, co za złośnik, dobra. Na końcu mamy jakieś dziewięćdziesiąt sześć milimetrów, minus dwadzieścia, no bo to jest grubość tego profilu, czyli mamy siedemdziesiąt takiego fizycznego luzu, mamy siedemdziesiąt sześć milimetrów.
Taki jest luz. Czyli na przekładni mamy, no dawaj, no ale nieważne, to wiadomo. dziewięćdziesiąt sześć to jest ten luz razem z profilem, minus dwadzieścia mamy siedemdziesiąt sześć, a na przekładni jest tak zero pięć, zero siedem, czyli na stu dziewięćdziesięciu centymetrach no jest to dużo więcej, tak jak widać. No i teraz jeżeli panel będzie miał, trzeba przy, przyjąć gdzieś tam około prawie pięć metrów, no to na końcu ja zakładam, że spokojnie będzie dziesięć centymetrów luzu, a to jest w ogóle niedopuszczalne, bo sama konstrukcja będzie elastyczna. No i w momencie, kiedy będziemy mieli tutaj jakiś wiatr, no to będzie masakra. Po prostu to się wszystko rozleci, wyluzuje tak, że, że te elementy prze-, przekładnie nie wytrzymają tego. Więc ten luz trzeba wykasować totalnie do zera. Na przekładnie. Ja nie mówię, że, że w ogóle, no bo w ogóle to technologiczny ten luz jakiś tam jest. Natomiast to, to co tutaj się dzieje, no to jest przegięcie. Więc zdecydowanie trzeba tutaj dorobić odpowiednie podkładki pod te zigery, tak żeby zamocować to totalnie, wykasować ten technologiczny luz. Bo to nie jest kwestia zużycia, no tylko że po prostu takie jest wykonanie tej przekładni i widocznie do tych celów, do których ona została wyprodukowana, nie miało to żadnego znaczenia. U mnie to będzie miało znaczenie. I teraz tak, ja zakładam, że jeżeli uda mi się zablokować ten luz osiowy, czyli wykasować go do zera, to nie będzie takiego efektu, że jak tutaj kręcę sobie, czy tam ten napęd będzie w jakikolwiek sposób wykonywał ruch, to że tu będzie się przemieszczać. To nie ma prawa się przemieszczać, no to jest przekładnia ślimakowa, tu jest ślimak. No on się przemieszcza, no bo jest po prostu ten luz. No i teraz gdyby ten luz zostawić, no to uaktywni się kolejny luz na tym sprzęgle plastikowym, no bo przecież to jest sprzęgło plastikowe, które, no teraz nie chcę wejść jak na złość, a to złość, dobra, wyszło. Yy, to sprzęgło też ma swój tam jakiś minimalny luz, no bo to jest plastik, no to jest no specjalnie tak zrobione, żeby tutaj yy, jakąś tam niedoskonałość osiową skorygować sobie na tym. No i tutaj, no i wracając do tego, więc tak jak powiedziałem, luz do wywalenia. No i teraz najistotniejsze, dlaczego taka walka z tym luzem? No mianowicie chodzi o to, żeby nie stosować dodatkowego hamulca, żeby sama przekładnia powodowała unieruchomienie osi pionowej. Jest to do wykonania. Tylko ten luz nie może mieć po prostu żadnej wartości. Musi być bliski zeru.
No bo dodatkowy hamulec to jest kupa klamotu więcej, no i nie jest to proste do ogarnięcia. Znaczy no da się to zrobić, no ale to jest cały system dodatkowy, który, który trzeba jeszcze zintegrować ze sterowaniem. Także spróbuję najpierw zrobić to w ten sposób. Wywalę luz, no i jeżeli się uda, to dobrze. No bo może być, że jestem w tej chwili w błędzie, że bez hamulca to po prostu, że nie da się tego zrobić. Że w końcu nawet ten wykasowany luz dostanie jakiejś tam wartości pod wpływem tego, jak wiatr będzie szarpał całą konstrukcją. No ale jak się tego nie sprawdzi, to nie będzie wiadomo. No dobra, kolejna zabawa. Wykonanie blachy do połączenia tego oto silnika od wycieraczek z tą flanszą. To jest tam żaden problem, żeby to zrobić. Ale większym problemem jest wykonanie takiego wałka, który zablokuje się na tym wielofrezie, jednocześnie będąc przykręconym do osi, no bo jeżeli silnik się będzie kręcił w prawo, to super, ale w lewo się po prostu wykręci z tego wałka, no bo tam jakieś, podejrzewam, że małe siły nie będą. I tutaj mamy ten wielofrez w tej oto dźwigni, to może nie widać za bardzo tego. No nie widać. Czy on tu w ogóle jest? Jest. Płytki, ale jest. A jeszcze to zobaczę pod szkłem powiększającym, bo może tutaj, może to jest, to się blokuje w płaskiej powierzchni, ale momencik, zaraz, za chwilę wracam. No więc wszystko wskazuje, że te ślady na tej dźwigni są odciśnięte po prostu od tego wielofrezu, a nie zostały wyżłobione tutaj w tym stożkowatym otworze. Więc y, uważam, że ten wałek, jakby wykonać go w takim sensie, żeby wywiercić w nim otwór stożkowy, taki, który będzie miał takie parametry jak ten element. Następnie zrobić w głębi gwint i gdyby go wkręcić na klej samokontrujący, oczywiście z jakimś tam dużym momentem, to to nie powinno się rozkręcić. Mam nadzieję. No bo innego sposobu to ja tutaj za bardzo nie widzę, bo inaczej to byłoby bardzo skomplikowane, bo trzeba byłoby do tego, do tej dźwigni, która byłaby tu przykręcona, to robić uszy i dospawać do tego wałek. No ale ja, ja nie widzę, żeby tutaj <clears throat> z tego mieć jakąś tam sensowną oś z dużą dokładnością, no bo to znaczy tym bardziej z tymi narzędziami, które ja tutaj mam. Bo tak jak mówiłem na początku, boleję bardzo z powodu braku takiego urządzenia jak tokarka. No i w ogóle mam taką prośbę do Was, bo wiem, że te filmy związane z trackerem oglądają ludzie, którzy lubią sobie coś tam majsterkować. Może byście mi doradzili, jaki sprzęt do toczenia kupić, taki, żeby był w miarę uniwersalny.
Bo niestety jest tak, że już zauważyłem, dosyć sporo czasu poświęciłem na to, żeby prześledzić te urządzenia toczące, że żeby coś sensownego kupić, to trzeba by wydać dwadzieścia tysięcy, a to co kosztuje tam, nie wiem, cztery czy pięć, to albo jest to urządzenie powiedzmy nowe chińskie, ale o bardzo małych gabarytach, albo jest to jakiś mega zabytek, albo jest to jakiś wielki kloc, którego trzeba by, nie wiem czym, chyba dźwigiem jakimś tam wstawiać. No nie mam aż tak strasznie dużo miejsca, żeby mieć taką maszynę, która, która będzie miała tam długości ze trzy czy cztery metry i będzie ważyła pięć ton. No ale coś takiego, no jednak chyba zdecyduję się na jakąś starszą tokarkę, bez jakichś tam super bajerów, bo ja nie potrzebuję tutaj toczyć nie wiadomo jakich cudów, tylko do takich prostych prac, no to bez jaj. Bo już mnie irytuje latanie po prostu po różnych magikach, bo wykonanie takiej tulejki kosztowało mnie siedem dych i to jeszcze pal sześć, ale to trzeba się naczekać. To nie jest tam, że ja dzisiaj sobie wymyślam, że proszę mi wytoczyć, tylko wiecie, to tam prawie, że podanie z zdjęciem w tej chwili do tokarza trzeba wystosować. Także jeżeli takie rzeczy robicie na usłudze, no to wiecie, a takich rzeczy jak mam tutaj zrobić pięćdziesiąt, no to nie dość, że to będzie trwało latami, to będzie to kosztowało jakieś tam po prostu jakieś tam wielkie kwoty. Dlatego proszę o jakąś podpowiedź, napiszcie coś w komentarzach, co sensownego kupić za jakieś niewielkie pieniądze, żeby to urządzenie było jakoś tam użyteczne. Ja na sprzęcie jeszcze aż tak nie znam, coś tam kiedyś sobie toczyłem, także proste prace jestem w stanie sobie sam ogarnąć, no ale jeśli chodzi o maszyny, to nie mam pojęcia, co kupić. No, myślałem o takiej szkolnej T S B dwadzieścia, ale to jest po prostu za mały sprzęt, no tam nic większego nie można wsadzić. Już nie wspomnę, że to za to przeżywają osiem tysięcy, jak jest w jakimś tam dobrym stanie. Także napiszcie coś i do zobaczenia.